Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii. Dzięki. Z najbardziej pokornych początków w swojej rodzinnej Italii, Sophia Loren miała rozkwitać na światowej scenie jako jedna z najpiękniejszych i najbardziej utalentowanych aktorek, jakie kiedykolwiek znało kino. Jej kariera trwała ponad 60 lat, obejmując występy w różnorodnych filmach, w tym Duma i Namiętność, Dom na wzgórzu, Ślub po włosku, Zrzędzi oraz La Ciociara, za którą otrzymała pierwszego Oscara dla najlepszej aktorki przyznanego gwieździe z filmu zagranicznego. W wieku 90 lat twarde realia starzenia się wpłynęły na gwiazdę złotej ery Hollywood. Odkryjcie ostatni rozdział niezwykłej historii Sophia Loren. Od bogini srebrnego ekranu po nieszczęśliwe wydarzenie, które doprowadziło do jej hospitalizacji. Zbadajmy tragiczny los jednej z ostatnich aktorek złotej ery Hollywood w jej ostatnich dniach. Życie Sophia było serią wzlotów i upadków od dnia jej narodzin. Doświadczenie głodu i trudności w czasie wojny ukształtowało ją w osobę o niezłomnej determinacji i nieustannym wysiłku. Trudne początki Sophia. Zanim Loren oczarowała kinomanów jako ikona piękna, musiała przejść przez okrutne czasy jako dziecko w Neapolu podczas II wojny światowej. Sophia Loren urodziła się jako Sofia Villani Scicolone w 1934 roku w ponurych salach charytatywnych Rzymu, jako nieślubne dziecko rodziny w trudnej sytuacji. Te pierwsze lata były naznaczone przytłaczającą biedą i zniszczeniem w czasie II wojny światowej, które Loren opisuje jako okres nędzy, strachu i głodu. Gdy bomby spadały na jej rodzinną Pozzuoli, a racje żywnościowe stały się rzadkie, młoda Sofia znosi okresy głodu, które opóźniły jej rozwój w piękność, którą miała stać się. Teraz z legendarną gracją uznaje, że było wiele cierpienia. Po prostu przetrwanie kolejnego dnia było osiągnięciem w tych niepewnych czasach. Wątła i chuda dziewczynka mało przypominała uwodzicielską gwiazdę, którą miała wkrótce stać się. Z nieobecnym ojcem, który odmawiał wsparcia, rodzina Sophia miała trudności z zaspokojeniem podstawowych potrzeb. Jej babcia przekształciła ich salon w pub, gdzie matka Loren grała na pianinie, a jej ciotka śpiewała tradycyjne neapolitańskie piosenki, by umilić czas amerykańskim żołnierzom odwiedzającym lokal. Zbyt młoda, by serwować alkohol, nieśmiała Sofia obsługiwała stoliki i zmywała naczynia, co było jej pierwszym skromnym kontaktem z występem. Loren zakwitła jako nastolatka, mając szerokie ramiona i wzbierający biust, jej piękno stawało się niepodważalne. W wieku zaledwie 15 lat wzięła udział w konkursie Miss Italia jako Sofia Lazaro, młoda dziewczyna mająca marzenia o życiu dalekim od gruzów i zgliszczy wojny. Droga do srebrnego ekranu. Chociaż nie zdobyła korony, młoda Sofia przyciągnęła uwagę dzięki swojej elegancji i obecności.
Szybko zapisała się na kursy teatralne, zdobywając małe role filmowe pod nazwiskiem nadanym przez producenta Carlo Pontiego, który był zainteresowany przekształceniem młodej aspirantki w gwiazdę. Po występie w epizodycznych rolach w filmach takich jak Quo Vadis, Sophia Loren przeżyła swój przełomowy moment w 1954 roku dzięki głośnej roli w Złocie Neapolu. Ten sam rok zainaugurował jej współpracę z przystojnym aktorem pierwszoplanowym Marcello Mastroianni w Szansie na bycie kobietą. W kolejnych latach zagrała w wielu włoskich filmach, wcielając się w uwodzicielki, pewne siebie seksualnie i panujące nad swoim losem, daleko od ubóstwa i bezsilności z dzieciństwa. W 1957 roku Loren zdobywała także uznanie w Hollywood, występując obok wielkich gwiazd takich jak Cary Grant, Frank Sinatra i John Wayne. Podczas gdy ugruntowywać swój wizerunek międzynarodowego symbolu seksu, poruszająca rola Loren w La Ciociara stanowiła szczyt jej wczesnej kariery. Jako wdowa chroniąca swoją nastoletnią córkę w wojennej Italii, zagrała rolę bezpośrednią i bez glamour, co przyniosło jej Oscara za najlepszą aktorkę w 1962 roku, jako pierwszy za rolę w języku innym niż angielski. Po młodości poświęconej unikaniu bomb i cierpieniu głodu w czasie wojny, 25 lat później Loren stała ze wzruszonymi oczami na scenie oscarowej, trzymając złotą statuetkę, która uwieczniła jej niezwykłą drogę na szczyt aktorskiego osiągnięcia. Z biedy do szczytów międzynarodowej sławy w wieku 30 lat Loren przeżyła błyskawiczny wzrost napędzany talentem, determinacją, oszałamiającą urodą oraz niezłomną wolą przetrwania. Jednakże nawet gdy cieszyła się chwałą i rosnącym bogactwem, największe sukcesy Loren miały jeszcze nadejść. Kontrowersyjne i ikoniczne role. Zanim zagłębimy jej życie osobiste, przyjrzyjmy się jej ikonicznym rolom. W 1961 roku zagrała obok Charltona Hestona w El Cid, co umocniło jej status międzynarodowej gwiazdy. Reżyser Anthony Mann zauważył, że Loren wnosiła do roli Chimène autentyczną ciepło i glamour. W tym samym roku zagrała w La Ciociara Vittoria De Sici, wcielając się w matkę próbującą chronić swoją córkę w czasie II wojny światowej. Jej surowa i emocjonalna rola przyniosła jej Oscara za najlepszą aktorkę, pierwszy za występ w języku innym niż angielski. W połowie lat 60. Loren nadal balansowała między hollywoodzkimi hitami a uznanymi międzynarodowymi filmami. W 1965 roku w Lady L zagrała urokliwą i manipulującą rolę wdowy po starszym arystokracie obok Paula Newmana. Chociaż różniące się od jej wcześniejszych ról, Loren dodała złożoności i intrygi swoim postaciom.
Pod koniec lat 60. Loren zagrała u boku niektórych z najbardziej wyróżniających się mężczyzn Hollywood, takich jak Gregory Peck w Arabesque i Marlon Brando w Księżniczce z Hongkongu Charlie Chaplina. Pomimo potężnych gwiazd w swoich filmach, krytycy uważali, że role nie oddają w pełni talentu Loren. Loren spędziła dużą część lat 70. koncentrując się na macierzyństwie, jednocześnie kontynuując tworzenie wysokiej jakości filmów. Otrzymała pozytywne recenzje za Słonecznik, nominowany do Oscara, oraz swoją ostatnią współpracę z De Sicą Podróż w 1974 roku. W tym samym roku zagrała w Brief Encounter, remaku ukochanego klasyka przedstawionego w Hallmark Hall of Fame NBC. Telefilm pozwolił Loren na zaprezentowanie swojej romantycznej wrażliwości szerszej amerykańskiej publiczności. W 1976 roku Loren zagrała pamiętną rolę drugoplanową w pełnym gwiazd thrillerze katastroficznym Cassandra Crossing. Chociaż nie była główną rolą, jej elegancja zapadła w pamięci publiczności. W 1977 roku Loren spotkała się z Marcello Mastroianni w Dniu Szczególnym Ettore Scoli. Loren w tym filmie portretuje samotną gospodynię domową, która ma tragiczne spotkanie z postacią Mastroianni. Jej subtelna i wzruszająca rola przyniosła jej siódme nagrodę David di Donatello oraz wiele międzynarodowych wyróżnień. Film był sukcesem w amerykańskim box office, co świadczy o trwałej popularności Loren wśród amerykańskiej publiczności. Mimo mniejszej liczby ról, Loren utrzymała status pierwszej klasy dzięki uznanym przez krytyków występom oraz inteligentnym współpracom z legendarnymi reżyserami, takimi jak De Sica i Scola. Przechodząc do lat 80. i 90., Loren stała się bardzo wybredna w wyborze projektów, bardziej koncentrując się na rodzinie i interesach. Otrzymała nominację do Złotego Globu za drugoplanową rolę w Pret-a-Porter. Jej największy sukces komercyjny od lat przyszedł z filmem Zrzędzi 2 w 1995 roku, obok ekranowych legend Waltera Matthau, Jack Lemmon i Ann-Margret. Loren kontynuowała sporadyczną pracę w filmach, takich jak Między Nieznajomymi, wyreżyserowany przez jej syna, Edoardo Ponti. W 1909 roku Loren powróciła do hollywoodzkiego kina po 15-lecie nieobecności z Nine Roba Marshalla w roli matki Guido Contini. Loren przypomniała publiczności o swojej legendarnej obecności na ekranie, zdobywając nominację do Złotych Globów za rolę drugoplanową.
Pomimo prawie 90 lat, Loren nie wykazywała żadnych oznak spowolnienia. W roku 2020 dostarczyła krytykom uznawaną rolę w filmie jej syna Ed, Życie przed sobą, jako ocalała z Holokaustu opiekująca się młodym imigrantem. Rola ta przyniosła Loren niektóre z najlepszych recenzji w jej 60-letniej karierze. Od neorealizmu włoskiego po blockbuster hollywoodzki, przez intymne międzynarodowe dramaty, nieliczni artyści mogą porównać się z wszechstronnością, długowiecznością i kulturowym wpływem Loren. Loren jest jedną z wielkich gwiazd złotej ery Hollywood, pozostawiając dziedzictwo zarówno jako symbol seksu, jak i utalentowana aktorka. Jej życie osobiste zawsze budziło zainteresowanie publiczne. Naturalnie, jednym z najgorętszych tematów w tamtych czasach były romanse Sophia Loren, burzliwe związki w jej życiu osobistym. Prolificzna kariera aktorska Loren uczyniła ją czczoną legendą włoskiego i hollywoodzkiego kina. Jednak podczas gdy Loren odgrywała namiętne romanse na ekranie, skandale i kontrowersje spowodowane jej własnym życiem miłosnym mogą zostawić w szoku. Kiedy Sophia Loren spotkała Carlo Pontiego w roku 1950, to był początek romantycznej bajki w prawdziwym życiu. Pomimo różnicy wieku wynoszącej 22 lata, nastolatka Sophia natychmiast przyciągnęła uwagę 38-letniego, odnoszącego sukcesy producenta. Według Sophia, Carlo dał jej oparcie i stabilność, które trzymały ją na ziemi mimo jej błyskawicznego wzrostu do sławy. Jednak ich droga do miłości była pełna przeszkód. Ponieważ rozwód był wówczas nielegalny we Włoszech, Carlo był jeszcze żonaty z Giulianą Ponti, gdy zakochał się w Sophia. Niezłomni, para pobrała się w Meksyku w roku 1957. Ale wkrótce musieli zmierzyć się z oskarżeniami o bigamię w kraju, zmuszając ich do unieważnienia małżeństwa w roku 1962. Wciąż oddani sobie nawzajem, Sophia i Carl zostali obywatelami Francji w roku 1965 i ostatecznie wzięli ślub w roku 1966, po tym jak uzyskał rozwód z Giulianą. Dla włoskiej prasy Sophia została okrzyknięta rozdającą małżeństwa z powodu swojego związku z Carlo Ponti. Nawet rząd włoski zaatakował parę w latach 60., konfiskują wiele ich dóbr pod zarzutem pozornej oszustwa podatkowego, zmuszając ich do tymczasowego wygnania. Mimo to Sophia pozostała wierna Carlo, twierdząc, że są zespołem, solidną parą. Po pokonaniu wielu przeszkód prawnych i społecznych przez dwie dekady osiedli się i wychowali dwóch synów, Carlo Ponti Jr. i Edoardo Ponti. Sophia była zdruzgotana, gdy Carlo zmarł w roku 2007 po prawie 50 latach wspólnego życia. Pisała, że zdumione jest ujrzenie wszystkiego, co wydarzyło się w jej życiu.
Gdy wspomina swoje życie, czasami jest zaskoczona, że to wszystko naprawdę się wydarzyło. Oprócz wielkiej miłości do Carlo, Sophia zbliżyła się do wielu swoich partnerów na przestrzeni lat. Z radością wspomina wspólne gotowanie tradycyjnych włoskich posiłków z Omarem Sharifem między ujęciami w filmach takich jak Upadek Cesarstwa Rzymskiego. Rozwinęła także nierozerwalną przyjaźń z Marcelem Mastroianni w ciągu 12 niezapomnianych współprac. Gdy kręciła Dumę i Namiętność w roku 1957, Sophia przyznaje, że zakochała się w przystojnym Carym Gruncie, który nie przestawał jej wspierać. Refleksyjnie mówiła, że wiedziała, że jej miejsce jest u boku Carlo. On był jej bezpieczną przystanią. Wiedziała również, że trudno było oprzeć się magnetyzmowi mężczyzny takiego jak Cary, który powiedział, że jest gotów wszystko dla niej poświęcić. Jednak Sophia ostatecznie wybrała lojalność wobec Pontiego zamiast przyszłości z Grantem. Gdy prasa hollywoodzka ujawniła, że Ponti i Loren pobrali się w Meksyku, Grant przyjął decyzję Sophia z wdziękiem. Jak opowiada, na planie Curie, lekko oszołomiony i w końcu pogodzony, odpowiedział w naprawdę dżentelmeński sposób. Życzył jej wszystkiego najlepszego i miał nadzieję, że będzie szczęśliwa. Nawet po zakończeniu ich krótkiego romansu, Sophia wydaje się być usatysfakcjonowana. Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii. Dzięki.